Zdaje się, że Lublin poszedł w, w ten, za innymi miastami. Wczoraj pokazali w telewizji Warszawę też, tylko że tam dużo więcej rozstawionych jest na Placu Królewskim i w ogóle na pomieście. Ale chyba jak u nas się przyjmie to tutaj na Litewskim, to też chyba rozstawią gdzie indziej jeszcze. Tak pod zamkiem duży plac jest przecież.
Dobre dla ochłody pomysł?
Bardzo! Ale wie pan co, ja chyba się rozmazałam, to proszę mnie nie filmować.
Przydaje się w takie gorące
Nie, nie rozmazałam. Bardzo dobra. Dziwię się, że dopiero dzisiaj to ustawili.
Panowie, jak wam się podoba ten sposób na ochłodę?
Świetnie, <laughs> bardzo fajnie.
Panu też?
Super, super pomysł, naprawdę. Nie, bardzo fajnie.